Trójki piłkarskie na pewno jeden z najlepszych turniejów w ogóle w całej Polsce.
Turniej, który promuje, tak, kielecki futbol. Byłem dwa razy i serdecznie polecam, gdyż no, zdecydowanie zabawa na tak.
Najlepsza i najfajniejsza odmiana futbolu w, w, w ogóle w Polsce. E, poza tym grało tam wielu reprezentantów Polski, ponad siedemdziesięciu. W ogóle fajna atmosfera. E, no chyba najszybsza odmiana futbolu, jaka może być.
Wspaniała atmosfera, fajni ludzie, możliwość spędzenia aktywnie czasu i poznanie, myślę, że popularnych piłkarzy, którzy wcześniej mieli karierę czy u nas w kraju, czy reprezentacyjną, czy, czy ekstraklasową.
Kojarzy mi się również z takim wydarzeniem, w którym grupka chłopaków zbierała się tak zwana ściepa od chłopa na trumnę dla szkopa, no i trzeba było zebrać się, uzbierać te pieniądze i przyjść na ten turniej. To były inne czasy, to były czasy, gdzie myślę, ten turniej sprawiał bardzo dużo radości wszystkim. Nie wszyscy liczyli na to, żeby mieć dużo sprzętu. Dziś jest troszeczkę tak, że nie, niektórzy mają więcej sprzętu niż talentu, ale nadal ten turniej zachował swoją atmosferę. Dla mnie to ogromne wspomnienia.
Z tego co słyszę, dwieście drużyn, także no, no, no świetnie. Rozwijacie się. Jeśli tylko znajdę czas, to spróbuję odwiedzić ten turniej i chociaż tak skromnie, skromnie zaznaczyć swoją obecność.
Przede wszystkim świetny klimat na hali w Jedynce, no i świetni piłkarze z przeszłością reprezentacyjną na, na, w grupie V I P na Politechnice.
No, turniej ewenement na skalę krajową, bardzo dynamiczna odmiana futbolu, która przyjęła się w Kielcach i myślę znalazła też wielu zwolenników w innych miastach. Jest to, jest to, są to zawody, które się dynamicznie cały czas rozwijają. Przybywa drużyn. Myślę, że w tym roku padnie rekord, ponad dwieście zespołów. No oprócz tego no, fantastyczna atmosfera na Bocianku i myślę, że także na hali Politechniki siedemdziesięciu reprezentantów Polski, wielu uczestników Ligi Mistrzów, wielu piłkarzy z Ekstraklasy. No, naprawdę szmat czasu. No i, no i cieszę się, że cały czas ludzie tak garną się do tego turnieju.
Trzecie miejsce z Eko Polska dwa lata temu. No i przede wszystkim występy z takimi zawodnikami świetnymi jak Przemek Cichoń czy Jacek Kubicki.
No, cztery razy zwycięstwo, a także mimo wszystko trzecie miejsce, bo w tym roku, który, który zdobyliśmy trzecie miejsce, rodziło mi się córka.
Myślę, że jeszcze przede mną.
Gra przede wszystkim z Jackiem Krzynówkiem, dzięki któremu E, zdobyłem króla strzelców grupy Trofea Sport Poland, no i ta bramka słynna w stylu Dennisa Bergkampa, tak o niej mówią.
Piotr Dębiński odkrywał na nowo faunę i florę naszego regionu. Stwierdził, że kobra jest pod ochroną w naszym kraju. To pamiętam bardzo dobrze. A, no i Karol Kusek stracił wtedy kosztem właśnie Grześka Jaworskiego bardzo dużo papryki, którą jego mama usilnie zbierała w piwnicy.
Rok dwa tysiące szósty, bramka strzelona Czarkowi Kucharskiemu i pewnie dlatego nie jest moim menadżerem, ale to już tak raczej w formie żartu.
Trochę można wymieniać, wymieniać. Jako zawodnik wystąpiłem we wszystkich dwudziestu dwóch edycjach turnieju. Mogę się pochwalić tym, że w każdym, w każdej edycji strzelałem bramki. Były takie edycje, kiedy naprawdę gra wychodziła mi bardzo dobrze. Były takie edycje, że można było się rozpłakać nad tym, nad tym, jak grałem. Strzeliłem bramkę kiedyś w półfinale, miałem przyjemność zagrać w finale.
Będzie walka na całego, na każdym centymetrze.
No bardzo fajnie, bo przede wszystkim rusza e, grupa kobieca, e, na pewno będzie bardzo fajna grupa V I P, bo już się zapowiadało wielu piłkarzy. No i w szczególności też chciałbym pozdrowić Huberta e, Sieleckiego, także Hubert, Hubert, szykuj się.
Lepiej niż poprzedni, mam nadzieję, że będzie więcej uczestników, więcej drużyn, a przede wszystkim grupa kobieca, na czym mi najbardziej zależy, bo promowanie futbolu kobiecego to dla mnie jakby priorytet.
W tym roku Wiry dalej zajdzie daleko piłkarsko, zaś co do e, ogólnie trójek, mam nadzieję, że będzie hucznie, imprezowo. E, w Plejadzie myślę, że będzie zakończenie pierwsza klasa.
dwadzieścia dwa lata emocji, dwadzieścia dwa lata i teraz dwudziesty trzeci rok emocjonującego finału przede wszystkim i tej fazy pucharowej. Mnóstwo gości zapewne. Myślę, że powtórzy się ta sytuacja, która ma miejsce co roku, czyli dużo takich piłkarzy, na których chętnie popatrzy również młodsze pokolenie, szumnie odwiedzające zarówno salę podstawową, szkoły podstawowej numer jeden w Kielcach, jak i salę Politechniki Świętokrzyskiej. Mam nadzieję sam na to, że zobaczę jakieś nowe twarze. Cieszy mnie również fakt, że występują cały czas te stare twarze, ale pojawiają się również nowe.
Będzie, będzie bardzo ciekawie. Po pierwsze to życzę Krzyśkowi Niburskiemu, który bardzo tutaj pomaga turniejowi, żeby jego asy nie przyniosły mu wstydu i godnie powalczyło o mistrzostwo. Myślę, że to jest człowiek, który zasługuje na uznanie i na wsparcie i na to, żeby zawodnicy dla niego się poświęcali. Życzę K S M Team, żeby się mógł przełamać i zdobyć to mistrzostwo. Tak samo wielu drużynom życzę mistrzostwa. Życzę drużynie F C Renifer, żeby była czarnym koniem turnieju. F C Renifer to jest wynalazek Macieja, Macieja Gierady, wspaniałego człowieka z firmy O V B, też powiem, to może to zabrzmi trochę jako kryptoreklama. Chciałbym, żeby przyjechało dużo fajnych piłkarzy, myślę, że dużo nowych twarzy zobaczymy. Będzie, będzie, będzie bardzo hucznie. Spotkamy się na zakończeniach fajnych, także w Plejadzie, nie tylko, imprezy w Ultrafiolecie. No i apeluję też do Agnieszki, Agnieszki Bananowej, żeby przepuściła Przemka Banasika na turniej Grilla, bo bez Przemka naprawdę dużo tracimy. No, wiele, wielu znanych ludzi będzie, no Przemka nie może zabraknąć, także Agnieszko, bardzo Cię prosimy, Puść Przemka, a wszystkich, którzy zagrają w turnieju, czy przyjdą go pooglądać, serdecznie pozdrawiam. No i zapraszam na trójki piłkarskie w Kielcach trzeciego do dwudziestego ósmego grudnia, Szkoła Podstawowa numer jeden na Bocianku i Hala Politechniki Świętokrzyskiej.
Będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie, znów przetańczymy razem całą noc.